Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z krótkim filmikiem, ale mam nadzieję, że bardzo przyjemnym dla Was. Przychodzę dzisiaj z rozdaniem. Tak, wiem, obiecałam Wam rozdanie już dawno temu i rozdanie miało być we wrześniu, ale ci, którzy ze mną są od dłuższego czasu, doskonale wiedzą, czemu tego rozdania nie ma, natomiast ci, którzy są krócej, e, wynika to po prostu najzwyczajniej w świecie z załatwiania spraw, z przeprowadzki, z remontów i z całej reszty rzeczy, które dzieją się wokół tego. W związku z powyższym niestety, ale to rozdanie się nam przesunęło. Ale co się odwlecze, to nie uciecze i mam nadzieję, że bardzo chętnie weźmiecie w nim udział. Kochani, do rozdania już Wam mówię, co trafi oraz jakie są jego zasady. Także może zacznę od tego, co trafi do rozdania. I pierwszą rzecz, którą tu dla Was mam, jest to paletka cieni ze Sleek. Sleek jest bardzo popularną marką tutaj w Wielkiej Brytanii. Paletka jest bardzo przyjemna. Wygląda ona w ten sposób. Ja ją otworzę, żeby Wam pokazać. Myślę, że przyda się wielu osobom. Kolorki są bardzo stonowane, są takie dosyć neutralne, ale myślę, że będą pasowały tak naprawdę do każdego typu urody. Są tu zarówno kolory matowe, jak i kolory bardziej perłowe. Myślę, że jest to paleta zarówno dobra na jesień, jak i wiosnę i zimę, także taka bardzo, bardzo stonowana. Także myślę, że ta paletka Wam y, się spodoba. I oprócz tego mam maseczki. I tutaj mam jedne maseczki, są to ma jest to maseczka do stóp, y, którą ja Wam już jakiś czas temu polecałam. Bardzo fajna, bardzo przyjemnie się jej używa. Stopy rzeczywiście są fajnie nawilżone, także koniecznie chciałabym, żebyście przetestowali. Tutaj mam dwie maseczki, są to maseczki niby anti-aging, są to maseczki koreańskie, nietestowane na zwierzętach i są to maseczki, które ym, napinają tą skórę. Ta skóra wygląda na bardziej taką, wiecie, zdrową, troszeczkę jakby bardziej napiętą, bardzo przyjemne. I ostatnia maseczka, maseczka kolagenowa. Ja miałam ileś tam tych maseczek, które uwielbiam i koniecznie musicie ją przetestować. Uwielbiam ją dlatego, że jest to maseczka, która mm, świetnie nawilża skórę, i, ale polecam zrobić tą maseczkę na noc, dlatego że po ściągnięciu właśnie tej maseczki w płachcie skóra jest taka, mm, ma takie uczucie, jak gdyby była pokryta już kremem. Także ja po tej maseczce nawet żadnego kremu nawilżającego czy natłuszczającego nie używałam, tylko właśnie sama ta maseczka. Także kochani, do rozdania wędrują trzy maseczki do twarzy, jedna maseczka do stóp oraz oczywiście paletka. Także mam nadzieję, że zarówno zadbacie o swoje ciało, jak i o urok oczu. W końcu w oczach odbija się cała dusza człowieka, powiadają. I chyba coś w tym czasami jest. Także kochani, to trafia do rozdania dla Was.
Rozdanie trwa dwa tygodnie. Tutaj macie daty od kiedy do kiedy dokładnie możecie się zgłaszać do rozdania. Wysyłka jest oczywiście do Wielkiej Brytanii, do Irlandii, do Polski, do Niemiec. Wybaczcie, niestety wysyłka nie jest możliwa do Stanów Zjednoczonych. Także ogólnie, globalnie wysyłka tu na kraje europejskie, o tak powiem, będzie łatwiej. Oczywiście liczcie się z tym, że do Polski czy do krajów innych niż ja mieszkam, ta wysyłka będzie szła troszeczkę dłużej, ale będzie wysyłka, będziemy w kontakcie. Kochani, co trzeba zrobić, żeby móc wziąć udział w rozdaniu? Bo to jest chyba jedna z najważniejszych <laughs> rzeczy. Pierwsza rzecz, która jest jak gdyby logiczna i, i tutaj nie musimy się czarować. Wiadomo, musicie być moim subskrybentem, ponieważ rozdanie jest dla osób, które mnie subskrybują, które mnie oglądają, które piszą komentarze, które lajkują filmiki, z którymi jestem w jakimś kontakcie, które pomagają budować ten kanał, ponieważ chcę, żeby to była taka nasza YouTube'owa rodzina. Więc rozdanie jest dla tych osób. Oczywiście możecie wziąć udział w rozdaniu, jeżeli jeszcze nie jesteście moim subskrybentem, ale nim zostaniecie, także również zapraszam. Druga ważna rzecz to komentarz. Komentarz oczywiście pod tym filmikiem i w komentarzu chciałabym, abyście napisali, co chcielibyście oglądać na tym kanale. Co by Was interesowało? Czy chcielibyście jakieś testy, vlogi, nie wiem, może pogadanki na jakieś tematy. Dajcie znać, co byście chcieli oglądać, co Was inspiruje, czego potrzebujecie, może macie jakieś pytania, co byście chcieli obejrzeć. Także w komentarzu zmieści się sporo znaków, także możecie się rozpisać naprawdę konkretnie. Yy, dlatego, że nie zależy na tym, żeby ten kanał był dla nas, żebyście również z tego kanału brali coś ciekawego, coś wartościowego dla Was. Staram się robić filmiki, które gdzieś przychodzą mi do głowy, yy, chcę się z Wami czymś podzielić, ale może macie jakieś pytania, może we vlogu na przykład widzieliście coś, gdzie sądzicie, że powinnam na przykład jakiś temat rozwinąć, bądź porozmawiać o czymś, albo o jakimś kosmetyku zrobić Wam recenzję, o którym na przykład tylko i wyłącznie kiedyś wspomniałam. Także czekam na tego typu komentarze. One są bardzo wartościowe i bardzo ważne dla mnie i dla nas wszystkich tak naprawdę, ponieważ zależy mi na tym, żeby ten kanał był naprawdę dla nas. Po prostu dla mnie i dla Was, żebyśmy razem go w pewien sposób tworzyli i naprawdę czuli się tutaj w pełni swobodnie i żeby to było takie wartościowe miejsce, do którego chętnie będziecie zaglądać. Także kochani, ja czekam, czekam na Wasze komentarze. Tak jak mówię, rozdanie będzie trwało dwa tygodnie w tych datach i po tej dacie zrobię Wam osobny filmik z losowaniem. To jest pierwsze rozdanie na moim kanale, ale nie ostatnie.
I w miarę tego, jak będzie nas więcej, będzie ten kanał rósł, to będą te rozdania, myślę, coraz ciekawsze i coraz lepsze i coraz bardziej wartościowe. W związku z powyższym warto jest być tym subskrybentem na dłuższą metę, a nie tylko jednorazowym. Bo od razu pozwolę sobie zaznaczyć, że osoby, które zasubskrybują kanał tylko i wyłącznie dla rozdania, po czym postanowią zniknąć, te osoby nie będą miały możliwości wzięcia udziału w kolejnych rozdaniach. Na YouTubie zauważyłam, że panuje jakaś taka zasada: klikam subskrypcję, żeby wziąć udział w rozdaniu, jeżeli nie udało mi się nic wygrać, to ja spadam, przyjdę, jak będzie kolejne. Tak się nie bawimy, ponieważ nie o to chodzi, ja nie jestem y, żadnym kanałem charytatywnym, y, który będzie Wam rozdawał prezenty od tak, ponieważ ja za to płacę. To nie są rzeczy, które ja dostałam w prezencie, tylko to są rzeczy, za które ja musiałam zapłacić. W każdym bądź razie, kochani, tak jak wspomniałam, rozdanie będzie trwało dwa tygodnie. Czekam na Wasze komentarze z Waszymi pomysłami i podpowiedziami tak naprawdę, co byście chcieli widzieć na tym kanale wartościowego dla Was. Po dwóch tygodniach będzie losowanie, będzie filmik z tego losowania. Zapraszam Was serdecznie do wzięcia udziału, dobrania się, zapisanie komentarzy. Czekam na Wasze pomysły. Oczywiście będzie miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę. Oczywiście subskrypcję, no bo jak gdyby to jest podstawą do wzięcia udziału. Także tak, kochani, ja znikam, nie zawracam Wam głowy, czekam na Wasze komentarze i zapraszam na kolejne filmiki. Także buziaki i do zobaczenia.